AZS UŚ Katowice podejmuje Red Dragons Pniewy. W poprzednim sezonie Lutecki 36 meczów, 14 bramek. Zobaczmy! Gol! Uderzenie! Pierwsza bramka w tym sezonie FOGO Futsal Ekstraklasy. I nie kto inny jak Artur Popławski. Ależ kropnął płasko gdzieś między parkanami, tak mówiąc w terminologii hokejowej, wpadła ta piłka Błaszczykowi. Akcja lewą stroną i gol! Gol, gol! Mamy wyrównanie, ależ tutaj odpalił na lewym skrzydle Kagmierski. I 1-1. Mówiłem o tym, że brakuje konkretów, brakuje takiej finalizacji tej akcji, dania też pomylić się przeciwnikowi, no i nowy nabytek. A więc Bruno Kagmierski, 2002 rocznik. No i zobaczmy, pusta bramka, ależ kuriozalna sytuacja, proszę Państwa. No, mina tutaj trenera Łukasza Frajtaga mówi wszystko. Co tutaj się wydarzyło? No, Błaszczyk opuścił swoją bramkę. Mówiłem o tym, że lubi to robić Artur Popławski. No i dobrze, Błaszczyk w bramce. Jeszcze zobaczmy, szansa i gol! Ależ tutaj zakręcili się w defensywie podopieczni Łukasza Frajtaga i sam złapał się trener gości za głowę. No bo kolejna taka bramka, nie chcę powiedzieć z niczego, ale no poddająca pod wątpliwość organizację gry w defensywie ze strony Red Dragons Pniew. Kto ostatecznie tą piłkę wepchnął? Chyba Lutecki do bramki. Zaraz zobaczymy to na powtórce. Jak do tego doszło? Tam piłka zatańczyła, można powiedzieć, przed bramką Błaszczyka. No i mamy 3-1. Tak jest, Tomasz Lutecki. Wycofanie do Kazmierskiego. Gol! Ależ bramka! Ależ bramka Bruno Kazmierskiego. Tutaj po prostu zdjął pajęczynę Brazylijczyk. Ależ gol! No ozdoba na pewno tego spotkania. Już nie mogę się doczekać, aby zobaczyć to po raz kolejny. Klatkiewicz. Klatkiewicz łamie do środka! Mamy wyrównanie, odbita piłka i najwięcej przytomności umysłu zachował przed bramką.
Chyba Gładyszewski. Tak jest. Bartłomiej Gładyszewski. 3-3. Mówiłem, że tutaj na pewno muszą być czujni. Wytrzymał Tomasz Gole do końca. Nie atakując Claudinho, teraz trochę inaczej ta akcja rozegrana i Claudinho, wreszcie mówiłem o tym, że trzeba mieć pokorę do jego umiejętności, że te akcje, które mu wcześniej nie wychodziły, to trzeba gdzieś puścić w niepamięć, bo Claudinho to zawodnik, który może w dowolnym momencie odpalić i tak też się stało. Dawid Barteczka 4-3, a w zasadzie 3-4, patrząc z perspektywy Katowiczan. Jeszcze rozegranie tej akcji na lewą stronę, gol! 4-4! Ależ mamy mecz, proszę Państwa, na otwarcie. No i Śmiałkowski. Ależ umieścił piłkę w siatce. Coś pięknego. 55 sekund do końca. Czy tutaj ktoś przechyli szalę na swoją korzyść w tym spotkaniu, czy będziemy mieli remis na inaugurację? Śmiałkowski. Lewa noga, gol! Gol, gol! 5-4! Katowice, ależ tutaj proszę zobaczyć, jaka radość. Ależ to zrobił kapitan Dominik Śmiałkowski. 5-4 dla gości gole zdobywali Kakmierski razy 2, Gładyszewski, Claudinho. Naprawdę świetne widowisko.